I teraz możemy Państwa powitać, gdyż już wiadomo, że przynajmniej nas widać. Czy nas słychać? Tak! Czy słychać, jak Maciej gra piękne solo? Szanowni Państwo, zatem pozwólcie, że przedstawię, zanim rozpoczniemy nasz konkurs bez nagród na wygrywanie tytułów piosenek. Mianowicie, jako że koncert taki właśnie dzisiaj e, luźny, acz spontaniczny i jakby nie patrzeć specjalna okazja, mimo że bez okazji, to przedstawiam, co następuje. Po mojej prawej stronie mój najstarszy partner przy instrumentach perkusyjnych Dariusz Zbroszczyk. Po mojej najlepszej stronie mój starszy partner, znakomity perkusista, przy gitarze basowej Marek Jusiński. Po mojej lewicy mój starszy partner duetowy, legenda legionowskiej gitary Maciej Jankowski. Bardzo Państwu serdecznie dziękujemy za przybycie, bo potem możliwe, że już nie będzie okazji, <laughs> albo nie będzie już komu dziękować, bo nie wiadomo, co się zadzieje dalej. I ja też, szczerze mówiąc, tego nie wiem. Wiem, czego na przykład nie zagramy, bo pewne piosenki będą jutro, pewne piosenki będą pojutrze. Jak niektórzy z Państwa, co gdzieś, gdzieś mnie tam kojarzą, wiedzą, że nie, staram się piosenek nie powtarzać, w związku z tym pieczołowicie dzisiaj będę unikał powtarzania tego, co dopiero będzie. Taka ciekawostka, więc będziemy sobie sami sprawiać problemy. Zatem kto jest gotowy, szanownych Państwa, do podania litery alfabetu? My znajdziemy jakiś tytuł piosenki.
Jest prymus, jest prymus.
Pani, pani jest gotowa, czy pani podaje? Czy jedno i drugie? Pani podaje, proszę bardzo. Oto pani podaje.
S jak Sylwia.
S jak Sylwia.
To ząb.
Bardzo ładne imię. Jak ma pani na imię? Bardzo ładnie. To może być jakiś trop. Litera S. Proszę bardzo, mamy tutaj piosenki na S. Na przykład mam taką tutaj piosenkę na literę S, której chłopaki zapewne nie grali na pewno ze mną. Mam kolejną piosenkę, którą będziemy grać jutro. Tę piosenkę będziemy grać pojutrze. Tej nie lu-
Następna literka jaka jest?
Tej nie lubimy. No dobrze, to zaczniemy z tak zwanej grubej łyły. Będzie piosenka z cyklu Polskie filmy i seriale. Znacie Państwo tę piosenkę, bardzo ją znacie. My ją bardzo lubimy, poważamy, szanujemy. Oczywiście w tym składzie tej piosenki nigdy nie wykonywaliśmy z dwóch powodów. Po pierwsze, nigdy nie pasowała do żadnego z repertuarów koncertowych stworzonych tak całkowicie. A druga rzecz jest taka, nie wykonywaliśmy nigdy wspólnie tej piosenki, bo jeszcze nigdy nie graliśmy w tym składzie wspólnie. W związku z tym, lewo panowie, lewo.
Lewo, fis, lewo, czyli fis.
Gdzie masz fis? Powiedział, gdzie masz fis.
Koledzy już sobie pomogli, wyjaśnili. Uwaga, a pan sprawdza, czy kamera, czy pan sprawdza ten fis, gdzie jest? W skrócie tak.
Ale nie mam pewności, czy to się nagrywa.
Na chwilę przed odlotem wśród ptasich gniazd w zawiłym horoskopie na tysiąc lat, w otwartym nagle oknie, w cieniu za firanką, wśród ludzi na przystanku, w słońcu i we mgle. Szukaj mnie, cierpliwy dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Śpiewamy! Szukaj mnie, cierpliwy dzień po dniu, staraj się podążać moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Wśród siedmiu dni tygodnia jednakich tak, w tańczących deszczu kroplach, za wodą łzach, po lustra stronach, w cieniu za firanką. Gdzie jestem, gdzie mnie nie ma, już nie bardzo wiem. Szukaj mnie, cierpliwy dzień po dniu, staraj się podążać.
Moim śladem. Szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Kto zna, to śpiewa. Szukaj mnie, szukaj mnie, bo sama nie wiem już, bo nie wiem, kiedy sama się odnajdę. Dziękujemy, dziękujemy bardzo serdecznie. No doskonały wybór, proszę pani.